Dzień dobry, dzisiaj witamy ze Szkoły Podstawowej numer jedenaście, gdzie odbywają się zajęcia w związku z naszym programem Szkoła Przyjazna Piłce, który realizujemy wspólnie z Polskim Związkiem Piłki Nożnej, a ze mną jest pan wiceprezydent miasta Mielca, odpowiedzialny również za obszar edukacji, pan Tomasz Leyko.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, można powiedzieć, że Mielec wyznacza kierunki, bo jako pierwsi ruszyliśmy z tym programem Szkoła Przyjazna Piłce w związku ze zbliżającymi się Mistrzostwami Europy Kobiet w piłce nożnej U dziewiętnaście.
Tak, dokładnie. Mamy Mistrzostwa Europy do lat dziewiętnastu kobiet i dobrze by było, żeby coś po tych mistrzostwach zostało, żeby to nie była tylko kolejna impreza, która się odbyła. Tym bardziej, że sport, rekreacja to najlepszy rodzaj na spędzanie wolnego czasu, najlepsza profilaktyka, zalet tego można wymieniać bardzo dużo. Chodzi też o to, żeby zaktywizować dziewczyny, żeby również grały w piłkę. Wiadomo, Mielec sportem, piłką nożną stoi, kibicujemy chłopakom w Ekstraklasie, ale tych dziewczyn wiemy, że jest, które chcą grać, trenować piłkę, trzeba im tylko pomóc.
Mhm.
Wzorców jest dużo, bo reprezentacja kobieca pierwsza robi coraz większe postępy. Mamy Mistrzostwa Europy do lat dziewiętnastu, będzie reprezentacja Polski na Podkarpaciu, będzie można ją obejrzeć, więc najlepszy motyw do tego, żeby zacząć trenować piłkę nożną.
Czy wszystkie szkoły z Mielca biorą udział w tym programie?
Tak, wszystkie szkoły udało nam się namówić, są to klasy od cztery do sześciu. Tutaj mamy wsparcie Polskiego Związku Piłki Nożnej w tym zakresie, za tego bardzo serdecznie dziękujemy. Liczymy również na przyszłość, bardzo chętnie podobne programy będziemy organizować i tutaj liczymy, że no, znajdziemy na mieleckim podwórku zawodniczki, które, które w przyszłości w tej reprezentacji też będą mogły grać.
Właśnie, program jest realizowany w związku z Mistrzostwami Europy, które już w czerwcu odbędą się w Mielcu i na to też już warto kibiców zaprosić.
Oczywiście zapraszamy serdecznie, proszę śledzić nasze social media, nasze strony internetowe, jak również Polskiego Związku Piłki Nożnej. Coraz więcej informacji stopniowo będzie się pojawiać, niedługo losowanie, niedługo poznamy wszystkich uczestników Mistrzostw Europy, a wtedy też będziemy mogli powiedzieć, gdzie, jakie mecze się odbywają, ale proszę cierpliwości i proszę wierzyć, będziemy mieli dla Państwa na pewno bardzo dobre informacje.
Jeszcze na chwilę zostańmy przy organizacji imprez sportowych w naszym mieście. Za niecałe dwa tygodnie mecz Polska-Turcja w futsal to też będzie bardzo duże wydarzenie.
Tak, to będzie też bardzo duże wydarzenie i tak samo jak w tym przypadku też nie chcemy, żeby to było tylko jedno wydarzenie, ale cały cykl. Także reprezentacja Polski przyjedzie tutaj na zgrupowanie i też już mogę powiedzieć, że będą również pokazowe treningi, będą wizyty w szkołach, będzie się można z tymi zawodnikami spotkać. To też będzie duże święto piłki nożnej. No i liczymy, że przy dobrym układzie reprezentacja Polski w Mielcu postawi kropkę nad i i potwierdzi sobie, zapewni sobie awans do Mistrzostw Europy.
Kibicujemy i czekamy na dziesiątego kwietnia.
Tak jest, kibicujemy.
Dziękuję. Moim Państwa gościem był wiceprezydent miasta Mielca Tomasz Leyko.